Witajcie w Astronice, czyli astronomicznej kronice. Dziś jest osiemnastego października, sprawdźmy, co kosmicznego wydarzyło się w historii tego właśnie dnia. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Związek Radziecki wysłał na Wenus swoją sondę Wenera cztery. Była to pierwsza udana misja tego programu i w ogóle pierwsza na świecie udana misja wysłania sondy na obcą planetę i wykonania na miejscu badań środowiska. Sonda podczas hamowania w atmosferze i lądowania zebrała dane na temat ciśnienia oraz składu i temperatury atmosfery na różnych jej wysokościach. To dzięki tej właśnie sondzie dowiedzieliśmy się, że atmosfera Wenus jest taka gęsta, a przy powierzchni panuje wysokie ciśnienie i temperatury. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku z przylądka Canaveral na Florydzie wystartował wahadłowiec Atlantis, wynoszący w swej ładowni sondę Galileo. Podczas prawie pięciodniowej misji na orbicie astronauci przeprowadzili eksperymenty takie jak na przykład badanie topienia polimerów w stanie mikrograwitacji. Jednak głównym celem misji było wypuszczenie wspomnianej wcześniej sondy Galileo, która zbadać miała Jowisza. Sonda za pomocą specjalnego dopalacza skierowana została na Wenus, aby wykorzystać jej grawitację do nadania dodatkowej prędkości. Następnie Galileo skorzystał jeszcze dwukrotnie z asysty grawitacyjnej Ziemi, aby ostatecznie dotrzeć do naszego gazowego giganta. Misja S T S trzydzieści cztery zakończyła się bezpiecznym lądowaniem w bazie Edwards. To działo się dawno, dawno temu osiemnastego października. Chcesz wiedzieć, co wydarzyło się jutro? Subskrybuj kanał i oglądaj Astronikę.